Weź spierdalaj. Uważaj, typ. Dasz radę?
Nie wiem. Zlatuję zleciałem na dół, kurde.
Nie jestem lekarzem, ale się staram.
Co się stało?
Co się dzieje? Zenuś.
Mam laga. Laga mam. Nie mogę nic zrobić.
Podnieś. Podnieś mnie szybko, podnieś mnie.
Nie no, nic nie mogę zrobić.
Ciśnij. Ciśnij F, a uważaj. Nie, zamknij drzwi.
No ale weź, ja nic nie robię, nie?
Teraz otwórz. Znaczy teraz podnieś.
<laughs> Nie no, ja próbuję cokolwiek zrobić, ale mam takie lagi, że nic. No zobacz, no.
No, ja też. O, on tu biegnie.
Przecież ja nawet nie mogę biec w żadną stronę, to jakby był, wiesz, przywiązany.
Ty, ale jak gość tutaj, kurwa.
Mam...
Zenuś w moją stronę. Ty, co tu się odpierdala?
Nie mam pojęcia, mam 130 ping, 90 zgubionych pakietów.
Ja też. Zenuś, podnieś mnie, idę, czołgam się do ciebie, oni są w miejscu. Dawaj, dawaj, dawaj. Oni tam biegają, dawaj, podnoś mnie.
Nie mogę. Klikam E i się nic nie dzieje.
Kto ostatni, ten... Nie ruszaj się, co?
Trzymaj.
Nie jestem lekarzem, ale się staram.
Akurat jak się czaisz i w tym momencie akurat się naprawił server, nie?
O. Tak. Kurwa.
To jest... A tam jest ich trójka, Rafaeli.